Pszczoły! Kto nie lubi tych dziwnie przyrośniętych, ale mimo wszystko przyjaźnie wyglądających mobów? Wierzcie albo nie, ale pomimo, że można je spotkać praktycznie w każdym lesie i na każdej polanie już od wersji jeden piętnaście, ja z tymi mobami na swoim świecie survivalowym nie miałem prawie żadnej styczności. Dlatego właśnie w tym odcinku postaramy się to zmienić. Ten odcinek, słuchajcie, zaczynamy w trochę inny sposób niż zwykle. Natomiast e, chciałem wam pokazać swoją serię tak trochę od kuchni. Właśnie. No może nie od kuchni, tylko bardziej od, od lasu. Nie, nie wiem jak to ująć. Dobra, nieważne. Od kuchni, od kuchni, było dobrze. E, generalnie sprawa wygląda tak, że jak zapewne wiecie, na swoim świecie, szczególnie w ostatnim czasie, lubię budować różnego rodzaju projekty. I to naprawdę, naprawdę dużo różnych projektów. Ale żeby wybudować dużo różnych projektów, trzeba zebrać również dużo różnych surowców. I właśnie dlatego jesteśmy tutaj. Jednym z najczęściej przeze mnie używanych surowców, jeżeli chodzi o budowę różnego rodzaju domków oraz struktur, jest właśnie świerkowe drewno. Dlatego uznałem, że pora raz na zawsze, a przynajmniej na jakiś dłuższy czas, zakończyć tego typu pozyskiwanie tego surowca, gdzie po prostu schodzę, ścinam pojedyncze drzewa, wracam, no i znowu mi się ten surowiec wyczerpuje. Zrobiłem to w ten sposób. Tutaj jest szesnaście szalkerów i zgadliście, każdy z nich jest już w całości wypełniony spruce logami. Myślę jednak, że najlepiej skalę pracy, którą musiałem w to wszystko włożyć, oddadzą suche liczby, ponieważ w tych szalkerach znajduje się prawie trzydzieści tysięcy sztuk spruce logów. trzydzieści tysięcy sztuk! To jest prawie trzysta pięćdziesiąt tych wielkich drzew, które musiałem ściąć. Dodatkowo, jak możecie zobaczyć, moja siekierka znajduje się już praktycznie na wykończeniu. I żeby nie było, to nie jest jedyna siekierka, której używałem, ponieważ tutaj mamy trzy inne, które również są praktycznie na wykończeniu. A do tego mam również baner, który zdobyłem oczywiście w bardzo humanitarny sposób. Ale nie ma co, słuchajcie, gadać aż tyle o drzewach, pogadajmy jednak o głównym temacie tego odcinka, czyli pszczołach, które żyją w ulach, które generują się na drzewach. Wypatrzenie samego ula nie jest łatwe w takim lesie, natomiast dosyć e, łatwe powinno być wypatrzenie czegoś innego, czyli właśnie tego. Latających pszczół, które gdzieś sobie tutaj dookoła fruwają. Generalnie jak trochę sobie tutaj połazimy, to za chwilę powinniśmy coś znaleźć. A natomiast na razie tak sobie łażę, łażę i nic nie widzę. Fałszywy alarm, słuchajcie, nic tam niestety nie znalazłem, także lecimy sobie dalej. Ale proszę bardzo, daleko nie musieliśmy lecieć i mamy tutaj ul wraz z trzema pszczołami, które już, jak widzę, tutaj nam zdążyły trochę miodu narobić.
E, także zrobimy sobie teraz taki manewr, że damy tutaj trochę ognia i następnie po odepchnięciu tego pana tutaj spróbujemy sobie te pszczoły trochę zabunkrować w taki sposób, aby wszystkie je w tym ulu umieścić. Bez ciebie. Ty sobie idź. O, weszła, także możemy sobie teraz zebrać miód i również nasz ul, w którym powinny znajdować się trzy pszczoły. Wraz z całym tym zestawem stworzyłem sobie prowizoryczne miejsce, w którym nasze pszczoły mogliśmy następnie rozmnożyć oraz nazbierać trochę plastrów miodu na stworzenie nowych uli. Gdy już udało nam się trochę tych pszczół ogarnąć, nastała najwyższa pora, aby powsadzać je wszystkie do uli. I w tym celu czekam sobie właśnie na noc, ponieważ jest to pora, o której wszystkie pszczoły starają się wrócić do najbliższego ula. Także mamy pewność, że wszystkie ule tutaj będą zajęte. To, co zrobimy sobie teraz, słuchajcie, to po pierwsze zabijemy tego pana, który tutaj łazi i bardzo by mi było przykro, gdyby wybuchł, otwierając wyjście tym pszczołom. A w następnej kolejności zrobimy sobie miejsce, w którym będziemy mogli powstawiać nowe ule. Dlaczego? Dlatego, że chcemy, żeby w ramach tej nocy, która właśnie trwa, wszystkie pszczoły sobie do nich weszły i będziemy mieli masę pełnych uli. Najpierw zacznę sobie od zrobienia asekuracyjnej warstwy szkła, aby nie było tutaj po prostu możliwości, aby podczas rozwalania, nie takiego, ale rozwalania tej wewnętrznej warstwy nam jakiekolwiek pszczoły tutaj wyleciały. Przepraszam, ale się pogubiłem w tym, co mówiłem. I jak już to zrobiliśmy, no to możemy sobie teraz wyciągnąć wszystkie te ule, które udało nam się w międzyczasie również skonstruować. I to będzie wyglądało w następujący sposób. Najpierw musimy odepchnąć te pszczoły, tak żeby nam tutaj po prostu żadne nie weszły pod kursor. I postaramy się tutaj zrobić trochę miejsca. Jak to miejsce będzie zrobione, no to wystarczy, że postawimy taki ul i od razu powinny go zapełnić pszczoły. Jak widzicie, udało nam się wszystko z sukcesem już zebrać i spakować do tego szalkera. Także żeby tutaj nie przedłużać, to szalker sobie zabierzemy i udamy się w szybką drogę powrotną do naszej bazy. I tutaj będziemy sobie, słuchajcie, już niedługo działali w temacie naszych farm pszczół oraz w zasadzie innych rzeczy związanych właśnie z tymi mobami. Natomiast zanim się za to zabierzemy, chciałem zrobić jeszcze jedną małą rzecz. I tak, wiem, zmieniłem skina w przerwie, ale nie gadamy teraz o tym, gadamy teraz o zupełnie czym innym, także na tym się nie skupiajmy. Skupimy się jednak nad małą korektą tego, co robiliśmy w poprzednim odcinku, czyli nad poprawą estetyki tych klifów, ponieważ same w sobie prezentują się naprawdę bardzo dobrze, natomiast jest jeden detal, który bym dopracował, mianowicie tą zwisającą trawę, która dosyć dziwnie wygląda na tle tych całych po prostu kamiennych elementów.
Dlatego wpadłem na mały pomysł, jak można to odrobinę skorygować i wiąże się on, słuchajcie, z dostawieniem, jak sobie tutaj za chwilę wejdę, z dostawieniem liści gdzieś mniej więcej w tych miejscach na przykład, tak aby mieszały się w pewien sposób i tworzyły coś w stylu gradientu pomiędzy tymi moss blokami, a po prostu powietrzem. I jak widzicie, prezentuje się to od razu jakby trochę naturalniej. Korzystając z tego, że udało mi się dopieścić boki naszych klifów, uważam, że najwyższa pora skupić się również na górze, ponieważ aktualnie jedyne co tutaj mamy to to wielkie, samotne drzewo. Dlatego dla zachowania równowagi dorzucimy sobie jeszcze kilka mniejszych drzew, które w wolnym czasie zapewne będę sobie dobudowywał, a na dodatek w różnych częściach tego klifu postawimy jeszcze dwa kolejne większe drzewa. Oczywiście nad zielenią czeka nas jeszcze na terenie naszej bazy całkiem sporo pracy, natomiast do niej powrócimy sobie trochę później, ponieważ teraz wydaje mi się, że najwyższa pora, aby coś wreszcie konkretniejszego w naszej bazie w tym odcinku pobudować. Mianowicie bardzo chciałbym zbudować dom pszczelarza, w którym to umieścimy nasze farmy pszczół. Znajdujemy się aktualnie w podziemiach naszego domu pszczelarza i jest to również miejsce, w którym za chwilę wybudujemy sobie dwie farmy pszczół. Mianowicie po naszej lewej stronie powstanie farma butelek z miodem, a po naszej prawej stronie farma plastrów miodu. Wszystkie przedmioty niezbędne do budowy tych farm mam już w swoim ekwipunku, także nie przedłużając, myślę, że możemy zaczynać. Zanim powrócimy sobie do naszych farm, no to pozwolicie, że jeszcze przepalę sobie trochę piasku, który przyda mi się na skraftowanie butelek. Butelki są oczywiście niezbędne do naszej farmy miodu, w której żeby po prostu produkować nam miód w butelkach, najpierw musimy do niej włożyć puste butelki. Przy okazji zrobimy sobie także masę nożyc do naszej farmy honeycombów i ze wszystkimi rzeczami pod ręką możemy teraz powrócić sobie do naszych farm i odstawić wszystko w odpowiednie miejsce. I w ten właśnie sposób wszystko powinno nam już działać. No dobra, żartuję. Oczywiście, żeby farma działała, musimy jeszcze w niej postawić ule. I dokładnie tak jak możecie zauważyć, ule już zostały postawione. Niestety nagranie, na którym to robiłem, mi się zepsuło, także nie zobaczycie, jak to robiłem. Ale cóż, efekt końcowy jest taki jak widać i farmy powinny nam działać. I mówię tutaj powinny, ponieważ o ile ta farma działa, to z tą tak dobrze nie jest. Także pozwolicie, że na szybko spróbuję to naprawić. Okej, słuchajcie, już wiem, co zawiodło. Okazuje się, że jak mamy tutaj dispensery, to nie możemy mieć wszystkich butelek ustawionych w taki sposób, ponieważ po prostu wtedy po zebraniu miodu miód wraca sobie do dispensera zamiast spadać na dół do hopperów, które znajdują się poniżej. Także jak sobie to wszystko teraz rozłożymy, na przykład w taki sposób, no to już ten miód nie powinien się tu zbierać. Także możemy sobie już stąd wyjść, zamknąć sobie to przejście i jak dokładnie teraz zobaczycie, wszystko nam się zbiera w skrzynce. Oczywiście, jeżeli też chcecie takie farmy na swoim świecie zbudować, no to w opisie załączam wam link do poradnika wraz z kanałem twórcy, ponieważ, no, jak się domyślacie, ja taki obeznany w tym nie jestem i autorskie farmy to nie są. Tymczasem, słuchajcie, zrobimy sobie już ostatnią rzecz związaną z pszczołami w tym odcinku. Mianowicie, jak sobie tutaj popatrzycie, zbudowaliśmy nasz domek, ale bardzo pusto jest tutaj wszędzie dookoła. Także postaramy się przynajmniej część tej przestrzeni zagospodarować i zrobimy sobie coś w stylu takiej małej pasieki. Nie jest to oczywiście jakiś wielki projekt, dosłownie parę uli, kilka kwiatków i żywopłot. I jak zobaczycie, powstał nam taki naprawdę przytulny zakątek. Uznałem także, że przy tej okazji możemy również popracować trochę nad generalną estetyką naszej wioski. I tak jak zauważycie, doszło tutaj kilka detali, mianowicie dorzuciliśmy sobie w różnych miejscach takie żywopłoty, a także poprawiliśmy wygląd naszych już istniejących domków o dosłownie kilka detali. A skoro już o domkach mówimy, no to najwyższa pora chyba jakiś sobie zbudować, ponieważ ten dom pszczelarza to taka mała chatka, a przydałoby się zrobić coś trochę większego.
I w efekcie, słuchajcie, powstał nam taki gatehouse, czyli dosłownie pół dom, pół brama. Z jednej strony element zabudowań w naszej wiosce, a z drugiej również wyjście z tej wioski, ponieważ jak sobie zobaczycie, możemy sobie tutaj przejść i właśnie poza teren naszej bazy wykroczyliśmy. Tutaj też, jak zauważycie, dosłownie zaczyna się koryto rzeki, która w przyszłości tutaj powstanie, także jak już zbudujemy sobie tą rzekę, to będziemy mogli sobie z tą ścieżką w tym miejscu połączyć również jakiś most. Także po prostu to wszystko będzie się tutaj na pewno pięknie komponować. I tym samym, słuchajcie, na tym obszarze naszej bazy pozostała nam już tak naprawdę tylko jedna większa rzecz do zrobienia. Mianowicie będziemy musieli sobie jakoś domknąć tą całą przestrzeń, którą widzicie z tej strony, wzdłuż dosłownie tej linii. I zrobimy to zapewne dobudowując sobie tutaj kolejny taki klif. Jak jednak możecie się domyślać, zbudowanie takiego klifu to naprawdę ogrom pracy. Także myślę, że zostawimy to sobie gdzieś na przyszły odcinek, nawet od niego możemy odcinek sobie zacząć. A tymczasem, słuchajcie, przejdziemy sobie do jeszcze jednej rzeczy, trochę mniejszej, którą chciałem tutaj zrobić. Mianowicie, jak możecie zauważyć, mamy aktualnie noc. A mimo to wszędzie dookoła jest tutaj w miarę jasno. Jest tak oczywiście, ponieważ pod ziemią, a właściwie pod mosowymi tymi trawnikami, poukrywałem sobie małe źródła światła. I w ten sposób wszystko jest bardzo ładnie doświetlone, natomiast mimo wszystko wygląda to dosyć nienaturalnie, ponieważ nigdzie nie widać żadnego źródła światła. Dlatego właśnie, jak zauważycie, w swoim ekwipunku przygotowałem już itemy na wybudowanie latarni. Zadaniem tych latarni będzie oczywiście w pierwszej kolejności oświetlanie nam terenu, natomiast poza tym będą robiły za naprawdę fajną dekorację. I część tych latarni, jak zauważycie, zrobiliśmy sobie z lekko napowietrzonych, to się chyba tak nazywa, bloków koperu. I żeby taki stan napowietrzenia nam się tutaj utrzymał, no to słuchajcie, skorzystamy sobie z jednej z wybudowanych dzisiaj farm i je nawoskujemy. Weźmiemy sobie dosłownie z jeden stack tego, pozwolicie. I teraz wystarczy, że dosłownie klikniemy sobie na każdy z tych bloków po kolei. Nie było mnie dziesięć sekund! dziesięć! God damn it! Rozwalimy to sobie, pozwolicie, bardzo szybko. Postawimy tak i nawoskujemy. I teraz już chyba nic takiego nie powinno się stać. Jeszcze tylko ten na górze. Tych latarni będziemy oczywiście jeszcze na terenie naszej bazy sobie dostawiali. Natomiast będziemy robili to stopniowo w miejscach, w których po prostu pojawią się jakieś nowe zabudowania. Natomiast w tym odcinku byłoby to chyba na tyle. Wszystko, co chcieliśmy dzisiaj zrobić, zrobiliśmy.
Z naszą farmą pszczół oczywiście na czele. Jeszcze jak sobie tutaj zauważycie, to trochę zmieniłem ten design windy, ponieważ w komentarzach ktoś napisał, że najlepszym sposobem na zrobienie tego spadku jest wylanie wody tutaj i tutaj postawienia po prostu bloku siana. Ten komentarz dotyczył co prawda zejścia do głównej części naszej bazy, ale zaimplementowałem to tutaj. Jeszcze głównego zejścia nie zrobiłem, także może i tam też się pojawi. Także tak, czytam wasze komentarze i na pewno poczytam również te, które zostawicie pod tym odcinkiem. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!